Nie będzie jedności Europy, dopóki nie będzie ona wspólnotą ducha, mówił Jan Paweł III.
Nie muszę, nie chcę i nie będę zmieniał ani mego życiorysu, ani mojego stylu uprawiania polityki. Nie będę się przebierał ciągle i udawał, że jestem światowidem o pięciu twarzach jednocześnie.
My nie chcemy nikogo ustawiać tam, gdzie nas próbowano ustawić. Tam, gdzie stoi NATO, tam, gdzie stoi ZOMO. Bo już jest przygotowywana strategia wyjścia z NATO. No, całkiem zwyczajnie jestem po rozmowie z panem premierem na ten temat właśnie. Ja w kwestiach wyludniania się Polski mam swoje osobiste zasługi, nie muszę się nimi chwalić. 3 maja to piękna tradycja polskiego parlamentaryzmu. To dzień polskiej dumy z budowy z jednej z drugiej co do jakby drugiej na kontynencie europejskiej konstytucji nowoczesnej. Ciężkie, dramatyczne rany mogą się zabliźnić stosunkowo łatwo dzięki procedurom demokratycznym. Rola prezydenta to nie jest reprezentowanie Polski za granicą. Panią Wisławę Szymborską, poetkę pogodnej strony świata. To wie pan, to przyjdą wybory prezydenckie albo prezydent będzie gdzieś leciał i to się wszystko zmieni.
W tej sprawie czyste sumienie?
Ale mam czyste jak kryształ, proszę pana. Jeżeli trzeba będzie wprowadzić stan wyjątkowy, to na jakimś terenie, na terenie całego kraju i na pewno nie na długi okres, bo przecież woda ma to do siebie, że się zbiera i stanowi zagrożenie, ale potem spływa do Bałtyku, do głównych rzeki do Bałtyku, więc nie słyszałem od dłuższego czasu o zjawiskach powodziowych, które by trwały dłużej niż tydzień czy dwa.
Przypomnę, że niezbyt udana próba zbudowania 48-godzinnych sądów, 48-godzinnych sądów została poprawiona i dzisiaj one zaczynają działać.
Jest potrzeba budowania Polski w taki sposób, aby właśnie podkreślać to, co łączy, a nie to, co dzieli. Dlatego chciałbym bardzo, aby przyszła prezydentura była prezydenturą wspólnoty i przeszłości, tradycji, ale i przyszłości również Polski. Chciałbym bardzo, żebyśmy zdołali przełamać złe nawyki partyjnego, czysto partyjnego myślenia i czysto partyjnych prezydentur. Prezydent musi wznieść się ponad podziały partyjne. Odnoszę wrażenie, że ja to już robię, czego dowodem jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego.